Trzymam, nie?
Juhu! Ale się cieszę. To ma ile okrążeń? Dwa, nie?
No.
Moje ulubione.
Zaraz zobaczę, jak się czuję po najedzeniu się do syta.
Mustang.
No. A tu mają garaż.
O, no to są te do driftu gdzieś tu, nie?
Tak. Ty. Fajne to jest.
Muchę
To jest przyjemne. Po jedzeniu to można jeździć.
Puszczę baja.
No elegancko, nie muszę iść drugi raz. <laughs>
Co?
Włączyłeś nagrywanie?
Tak, mówię, że nie muszę iść drugi raz, bo sobie teraz nagram przód i mam ten. Za jednym przejazdem mam dwa nagrania.
I dlatego Space'a.
Daniel, nie wiem, czy byś mnie namówił.
Speed Water Coaster. Na to to bym pojechał. Ej, ja lewituję na tym wagoniku.
<laughs> Ja zamiast się trzymać, to sobie trzymam telefon, żeby nie poleciał.
Chyba sobie pobiorę tego roller.